Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś zaproszenie do studia przyjęli Anna Szczepłek, szef referatu marketingu Urzędu Miasta, i Carlos González Tejera, szef kuchni, człowiek, który z każdego półproduktu bądź produktu zrobi raj dla podniebienia.
Witam Państwa.
Pozdrawiam serdecznie.
Fish and Grill to jedna ze sztandarowych imprez promujących markę Legionowo. Rzeczywiście, Pani Aniu, Fish and Grill porusza?
Myślę, że porusza, bo frekwencja na tej imprezie pokazuje, że z roku na rok coraz więcej osób przychodzi po pierwsze podziwiać kunszt kulinarny naszych szefów kuchni, po drugie brać udział w świetnej zabawie, bo nie ukrywam, że jest to bardzo fajna zabawa, zazwyczaj wspólnie coś gotujemy. Mamy mnóstwo atrakcji dla osób tak naprawdę w każdym wieku. No i promujemy tutaj aktywność, zdrowie i wspólnotę. I myślę, że wszystkie te trzy wartości naszej marki świetnie się na tej imprezie daje wyczuć.
Impreza startowała dość nieśmiało, bo pierwsze dwie edycje były przyklejone do maratonu rowerowego, ale od czterech lat jest organizowana jako impreza samodzielna. Wiele się przez te lata zmieniło.
Wiele się zmieniło.
Ale nie, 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 dajmy panu Carlosowi powiedzieć, bo on tu przyjeżdża raz do roku i te zmiany widzi najlepiej.
A!
No oczywiście, yy, <laughs> no pamiętam, ale fajnie wyglądali te, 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 te bramy i tam do maratonu i to wszystko.
Mieliśmy świetną oprawę.
Yy, no była, by, by,
Czyli co, tęsk- tęsknicie trochę za tym maratonem.
Nie.
była, nie, była fajna, nazwijmy to balanga kulinarno-ludiczną, czyli po prostu, bo od samego początku jak rozmawialiśmy jeszcze podczas jakiegoś innego konkursu, że wasz presi-, gdzie wasz prezydent nawet wygrał, tak, rozmawialiśmy, fajnie by było w Legionowie, mówię, to macie tam w poblisku e, zalew, ryby, zróbmy ryby, nie?
Tak, tak.
Jakieś, ciągle jakieś świnki, prawda? Jak ryby są takie zdrowe. L- ludzie jedzą ryby i są mądrzejsi, nie, pan Janiu?
Zgadza się.
No to i to pan Jania też wypróbowała, bo nawet konkursowała, córka konkursowała ostatnio i też dobre, dobre wyniki uzyskała.
Tak, tak, tak.
E, mnie się bardziej podoba tu, że to ta, na początku było wymyślano też, żeby to była zabawa dla ludzi, żeby ludzie cywili, a nie kucharze, bo kucharze zawsze są zawzięci, oni to muszą wygrać, taki i tego, a tam ludzie, co przychodzą się bawić, też chcą wygrać, ale w ramach zabawy. I to mi najbardziej rajsuje. I fajne, że i to się udało.
I to się uda, i to się udało zrobić przez te cztery lata ostatnie.
I właśnie to się udało i ciągle jest. Ja na przykład najwięcej zwracam uwagę na właśnie te nieprofesjonalne, bo nieprofesjonalne bardzo często robią wszystko to z serca, a nie z wyrachowania.
Pani Aniu?
Dla mnie ta impreza rzeczywiście się świetnie rozwinęła. My troszkę obawialiśmy się na początku, że taka formuła może się nie sprawdzić, nie spodobać, dlatego też początkowo przez te dwa lata troszkę się przytuliliśmy do maratonów rowerowych, bo tam zawsze są ludzie, więc wierzyliśmy, że jak przyjdą, zobaczą, to w kolejnym roku po prostu przyjdą już z ciekawości na samą imprezę. I zaczęliśmy od dwa tysiące dwunastego roku Fish and Greek to była pierwsza samodzielna impreza przy ratuszu. Tutaj tematem przewodnim była kuchnia grecka, jako że mieliśmy drużynę grecką podczas Euro w Legionowie. No i okazało się, że po pierwsze miejsce przy ratuszu świetne naprawdę, to jest fantastyczne miejsce na takie, na takie atrakcje. I sama formuła, którą obudowaliśmy, konkurs obudowaliśmy też dodatkowymi atrakcjami dla publiczności, żeby też nie tylko przyjść i patrzeć, jak ktoś gotuje, ale samemu mieć też taką możliwość. No i przede wszystkim, żeby było dużo atrakcji dla tych osób, które po prostu lubią pikniki rodzinne. Połączyliśmy to wszystko w jednym wydarzeniu Fish and Grill, no i dziś, teraz już mamy taki nasz mały jubileusz, bo już piąty raz.
Impreza się zmieniła, zmieniły się przyzwyczajenia kulinarne Legionowian? Można to jakoś zmierzyć, zaobserwować?
Jak patrzę na to, ile powstaje w tej chwili punktów gastronomicznych, restauracji, barów, kawiarni w, resta- w Legionowie, to widzę, że rzeczywiście u nas mieszkańcy się otwierają na, na taką branżę, bo, bo kilka lat temu nie było ich wiele. W tej chwili wydaje mi się, że i mam nadzieję, że mamy też w tym swój udział, że promujemy to zdrowe odżywianie, że pokazujemy, że jedzenie może być bardzo przyjemne, a jak pokazują doświadczenia ludzi w całej Europie i na świecie, wspólne jedzenie poza domem jest fantastyczną rozrywką i sposobem na spędzanie czasu z przyjaciółmi.
Relaks po prostu.
I relaks, po prostu relaks. Także nie tylko gotowanie w domu, które też jest modne i bardzo trendy i fajne, ale to spotykanie się poza domem i nasza impreza też promuje właśnie takie wspólne spędzanie czasu.
Jedna z głównych idei tego konkursu jest też, żeby ludzie y, potrafili z sobą współpracować, bo nie ma nic lepszego, ładniejszego, y, też rodzinnego, przyjacielskiego, niż spotkania się, żeby wspólnie na przykład grillować jakieś ryby, tak, nad kotlem, no, ale tak, tak.
A nie nad kotłem.
No są, są stare tradycje biesiadowania polskiego, prawda? Tylko że ja wolę od biesiadowania Saglo, saglowskiego, prawda, czyli po prostu aż do straty przytomności, takie, prawda, dyskusje na temat, prawda, dlaczego nie zdjąłeś te ości, a dlatego ta ryba jest trochę przepalona, a dlatego dałeś za dużo pieprzu. No to są fajne dyskusje, nie będziemy dyskutowali o y, nagrywania po tego, tak jak teraz po stole, jak jest modne.
Pod stołem. Dobrze, to a, to a propos tego gotowania, jeżeli pod wpływem Fish and Grilla chciałbym zacząć smacznie jeść i zdrowo, od czego powinienem zacząć, żeby po pierwszych czterech nieudanych próbach nie wrócić do złych nawyków żywieniowych?
To znaczy początkowa idea to było tak, żeby promować te ryby, dlatego że Polacy bardzo mało jedzą ryby. Ja to strzelę statystyką. Średnia europejska jest dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem kilo. W Polsce jest około jedenaście kilo, ale tam są te kilogramy ryby, która Polska produkuje albo importuje po to, żeby przerobić na rybę wędzoną i eksportuje do Rosji.
Dobra, ale zgodzi, ale zgodzi się pan ze mną, że ryby w Polsce są stosunkowo drogie.
Parę kilo. Nie. Nie, ryby na całym świecie są stosunkowo drogie. Ryba nie jest produktem, prawda, który y, będzie produkt supermarketowy, y, taniocha i tak dalej. Nie, nie.
Ryba jest bardzo ważna w żywieniu człowieka. Polacy jedzą mało ryby, średnia w Europie mówiąc jest dwadzieścia sześć kilo. Hiszpanie, Szwedzi, Norwegii, co prawda oni mają w poblisku dużo ryby i jedzą dużo, ale w Polsce kiedyś produkcja ryb dzięki tej dalekomorskiej floty rybackiej była duża. Była duża. Tylko cię, przepraszam, ja powiem takie słowo. Była taka tradycja, mówiono tak, jeszcze dorsza, gówno gorsza. No teraz patrzcie, ile kosztuje dorsz, bo dorsz jest ceniony na całym świecie. Fakt, że poza tym ludzie jedli ryby tylko jako pokuta. Postna, posiadanie. Ludzie, kurcze pieczone, dla mnie i jeść rybę to jest postne, jeżeli to jest tak drogie.
Nie, o kurczakach nie mówimy, o rybach. Rybo pieczona.
Wyobraźcie sobie, że postna kolacja składająca się z entrée, z pół tuziny e, ostrygi, potem jednego e, homara, a potem sole, czy to można powiedzieć, że to jest pokuta? To jest radocha absolutna i
No na pewno nie.
Dobrze, a...
poza tym zdrowa.
Dobrze, ale od czego powinienem zacząć swoją przygodę ze zdrowym gotowaniem? Teraz rzucam fast foody. Co muszę zrobić, co kupić, yy, co przeczytać, żeby smacznie sobie ugotować i zdrowo.
To znaczy, żeby było bardzo zdrowo, to powiedzmy sport, no można niedaleko, prawda, do zalewu, jakaś wędka kupisz, płacisz tę karta ta wędkarska, żeby nie mieć problemu z, z, z kontrolą.
Wędkarska.
No i, i po prostu złapać jakąś rybę i ją robić. Najlepiej na miejscu, prawda, dzieciaki zabrać, yy, przygotować akurat. Ja już nie mam tam pretensji, żeby nie było ości, to mogą być ości tak, jak jest tam przy tym. Yy, to jest jedna rzecz. Yy, druga rzecz rzeczywiście yy, to jest obciążenie organizmu. Trawienie mięsa to jest trudna rzecz. Ja to wiem sam po swojej wątrobie, prawda? A teraz jak po wątrobę mi operowali, mówię, panie, jesz dużo ryby. No ja uwielbiam ryby, teraz mówię do żony, wiesz, niestety musimy więcej do budżetu, prawda, zakupowego, bo ja muszę dużo ryby jeść, tak mi lekarz powiedział, tak?
Dobrze, czyli mamy rybę, co? Jakaś dobra patelnia? Dobra książka kucharska?
No, to znaczy, wiecie co, ja sprawdzałem, że to ludzie, którzy konkursują, cywili tak zwane, oni czytają, bo się interesują, czytają gdzieś jakieś blogi albo jakieś z internetu coś i robią i starają się robić po swojemu. To jest bardzo fajne, bo to y, wzbudza ta inwencja. Ludzie powinni... Y, w kuchni trzeba mieć inwencję. To znaczy, oczywiście rutynowo możemy robić kotleta schabowego, bo wiadomo, prawda, że młotkujemy go, panierujemy, smażymy i zjemy, prawda? Tutaj można, a może coś dodam, a może jakąś e, folią aluminiową, żeby się nie przepaliła, a może jak już dam folię aluminiową, po środku postawię jakiś pietruszeczki, jakiś czosneczek, jakieś przypraweczki, prawda? I tak dalej. To jest to. Ryba oczywiście można surową.
Wyobrażacie?
Wysuszyć na słońcu.
A no właśnie, no właśnie. Ja mówię, a bo ta ryba jest prawie surowa. Tak wreszcie podczas konkursu, jak ktoś nie przepala ryby, zawsze są, między innymi nawet jurorów, mówi, że ale ona jest prawie surowa, no kurde, a, a sushi jeść. Ryba można zjeść surowa. No to jest jeden z nielicznych e, produktów żywnościowych, gdzie sanepidy e, pozwalają, żeby zjedzono na surowo. Jedyna e, w ogóle obostrzenie jest tak, że w niektórych gatunkach, gdzie mogliby występować jakieś tam pasożyty, e, jedyny sposób jest zamrozić, bo pasożyty nie lubią, nie lubią zimna.
Łatwo jest zrobić dobrą rybę, czy trudno?
Łatwo, y, y, najłatwiej jest to, żeby robić prosto, szybko, y, bez wydumania, bez robienia, bo bardzo często też w konkursach ludzie są, prawda, chcieli skomplikować, żeby było pięćdziesiąt dodatków, żeby ta ryba pięć razy, op... Nie, nie. Ryba wiecie jak lubi? Jak mamy grill, rzucić raz, dwa. Raz, dwa i, i, i od razu zjeść.
Minutka z jednej, minutka z drugiej?
Tak, na przykład. Albo jeżeli se robiliśmy taki, prawda, żar jak w piecu, prawda, hutniczego, no owijajmy to, prawda, w pergaminie namoczonego, w folii aluminiowa i tak dalej. Rybę też możemy bardzo zdrowotno robić na parze. I też dobra. W ogóle ryba jest w ogóle dobra, no. Tylko trzeba polubić i nie traktować ryba jak pokuta. Ryba to jest radocha.
Dobrze, dobrze.
Luksus.
Po raz piąty będzie pan zasiadał w jury, jest pan jego przewodniczącym. Poziom konkursu rośnie. I pytam tutaj o profesjonalistów i o tych, którzy do gara zaglądają okazjonalnie. Czy w tym garze mieszają?
To znaczy, ja to powiem tak, w cywilach rośnie, w, teraz coraz więcej zaczęli profesjonaliści.
Profesjonaliści się opuszczają.
Nie, nie, problem z profesjonalistami jest, że dla mnie, jeśli oni nie czują ryby, oni nie czują, bo oni starają się, bo konkurs, no, trzeba konkursować, żeby mieć potem jakiś dyplomik, tak?
Oddech na kark.
Ale to jest sprawa kultury, w sensie tak, że to, to musi od, od, od małego. Rzadko kiedy mamusia pozwalała, żeby dziecko, czy nawet córa przygotowała ryby, bo w końcu ta ryba była pokutna, jadano tylko w piątek, albo za komuny byli poniedziałki rybne, nie wiem, czy pamiętacie. Pani nie pamięta, bo pani za młoda. No dobra, ale ty już młodzież
No w szkole, nie, w szkole
Ale
pamięta
jedliśmy rybę, ale w
jedliśmy
tą szkołę.
piątki. U
oczywiście w piątki.
Tak, tak.
nas w piątki była ryba.
No w piątku, no przedtem chodził sekretarz partyjny, a potem chodził proboszcz, tak? To jest tak, tak okej. Nie, ale dobrze, ja bardzo bym chciał, żeby proboszcz zarządzał, prawda, tak jak u, u, u prawosławnych, żeby ta ryba trzeba było jeść i w piątki, i w środę. I w środę. I w niedzielę na, na chwale boskiej, prawda?
I w poniedziałek, i we wtorek. Dobrze, wracamy do samego konkursu i imprezy. W tym roku grillujemy po raz piąty. Regulamin konkursu nie jest bardzo skomplikowany. Wszyscy, którzy staną w szranki, muszą dogodzić mistrzowi Carlosowi, a mistrz Carlos razem ze swoimi kolegami z jury wybierze tego, który zdobędzie nagrodę główną.
Tak jest.
Ale najważniejsze jest to, żeby oni dogodzili siebie.
Zgadza się. I mamy... No właśnie, my mamy nadzieję, że te osoby, które biorą udział w konkursie, przede wszystkim przychodzą tam dla do, dobrej zabawy, bo tak naprawdę o tym, jakie będą nagrody, my y, praktycznie prawie do ostatniej chwili nie wiemy, ponieważ nagrody nam fundują sponsorzy. Y, więc y, wszyscy przyjeżdżają w ciemno i to jest właśnie bardzo fajne, że tak naprawdę nie wiedzą, co można wygrać, ale jednak decydują się na udział w konkursie.
Czyli wszyscy przyjeżdżają w ciemno.
Myślę, że dlatego, żeby chcą troszkę może zmierzyć się z własnymi możliwościami, yy, może chcą się po prostu dobrze bawić. Liczę na to, że tak właśnie jest. Więc trzymam za nich wszystkich kciuki. W tym roku startuje w obydwu kategoriach, czyli wśród amatorów i profesjonalistów dwanaście ekip, więc życzymy im powodzenia i mam nadzieję, że, że będziemy się wszyscy świetnie bawić.
Może o sponsorach chwil kilka?
I pysznie. Sponsorzy to są...
Bo my w przeciwieństwie do innych telewizji bardzo chętnie wymieniamy nazwy sponsorów.
Ja, jest ich tak wielu, że myślę, że zajęłoby to dobre pół godziny, gdybym miała ich wymieniać. No chcę tylko powiedzieć, że to są głównie bardzo dobre hotele, tak naprawdę z całej Polski, które sponsorują na przykład pobyty weekendowe dla naszych uczestników. To są producenci produktów spożywczych, to są producenci sprzętu gastronomicznego, którzy nam dostarczają nagrody, dostarczają nam składniki do, do naszego konkursu. No i nasz konkurs objęty jest patronatem marszałka województwa mazowieckiego i patronatami medialnymi, między innymi tutaj redakcja, która nam, która nam zawsze kibicuje i zawsze, i zawsze pomaga.
My zawsze, my zawsze i Gazeta Miejscowa również, zawsze na posterunku tkwimy.
Bo oni, oni, chyba, oni chyba lubią ryby i
Tak, pomaga.
Bardzo
przychodzą, żeby się
Myślę, że lubią.
lubię,
tak, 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 tak.
Tak, bardzo lubią ryby.
ale nas <laughs> nie stać, tak, ale raz w tygodniu staramy się. Dobrze, i jeszcze o tych atrakcjach na koniec, poza gotowaniem, pokazy barmańskie.
Poza gotow... Będą pokazy barmańskie naprawdę super. Ta sama ekipa, która była w tamtym roku, Małek Posłuszny, Mistrzowie Świata, Flair. Więc zapraszam serdecznie, bo to jest bardzo widowiskowe, bardzo widowiskowe yy, wydarzenie, yy, które spodoba się nie tylko płci pięknej, chociaż panowie szalenie przystojni, to jednak naprawdę yy, bardzo yy, kunsztownie yy, żonglują, tak? I przygotowują drinki niemalże w powietrzu.
Bo to jest hybryda pomiędzy cyrkiem a szynkiem.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs>
E, oprócz tego atrakcje dla dzieci, czyli będzie Wilk i Zając, bajka na scenie, będą występy naszych legionowskich artystów, naszej młodzieży bardzo utalentowanej e, i dwie gwiazdy wieczoru, zespół Karion, czyli troszkę mocniejszy rock i zespół Łukasza Zagrobalnego już na finał.
Startujemy o godzinie?
Startujemy o godzinie czternastej w Parku przy Ratuszu w najbliższą sobotę, więc serdecznie zapraszam. Do samego wieczora y, naprawdę będzie co robić, będzie czego próbować. Gotujemy tutaj wspólnie zupę z suma. Y, Oprócz tego bardzo dużo stoisk, gdzie można będzie popróbować różnych pysznych rzeczy.
Ale szum prezydencki ma być, z tego co wiem.
Sum prezydencki, to ale oczywiście.
Czyli bez wąsów już.
<laughs> <laughs> Sup prezydencki. Także na...
To może komisyjnie obetniecie tak? <laughs> Przed gotowaniem.
Może obetnie, może i tak zrobimy. Także na pewno bo, y, będzie dużo atrakcji. Mam nadzieję, że pogoda dopisze. Trzymajmy kciuki.
Z całą pewnością będzie taką rybę, proszę Państwa. Proszę przychodzić.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za przyjście do studia. Dziś moimi Państwa gośćmi byli Anna Szczepłek i Carlos González Tejera.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To była Rozmowa Tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek. Do zobaczenia.